Nie chcę się wierzyć, że to już setny odcinek naszego programu. Zaczynaliśmy z pandemią. Zaskoczyła nas pandemia i wtedy tak żeśmy się wszyscy zastanawiali, no i co dalej robić, jak to wszystko będzie wyglądało. Oczywiście cały świat przeniósł się w świat wirtualny i my również. I tak już od stu odcinków.
Tak, setny odcinek i też w pandemii. <laughs> Tak się złożyło.
Też w pandemii.
E, tak, do siebie, bo tak to cały czas my tylko byliśmy w studio, a teraz mamy niespodziankę, mamy koncert, ale ten koncert też jest bardzo związany z naszym programem, bo gra w Forsalu, który wystąpi o osiemnastej w czwartek na naszej, w naszej sali widowiskowej Wojtek Pachuta, pracownik Miejskiego Domu Kultury, który jest realizator, jednym z realizatorów programu Kultura ma głos.
Ale już możemy zaprosić widzów do nas, do siebie. A w zespole Forsal gra na gitarze basowej. Nasz setny odcinek będzie wyglądał następująco. Będzie można przyjść do nas, oczywiście gorąco i serdecznie zapraszamy do Miejskiego Domu Kultury, tak, są wejściówki do bezpiecznego Domu Kultury.
Są jeszcze wejściówki,
Będzie nasz setny odcinek wyświetlany na dużym ekranie, a po programie koncert zespołu Forsal. Natomiast ci, którzy nie będą mogli do nas przyjść, no to oczywiście tradycyjnie, premierowo, jak w każdy czwartek o godzinie osiemnastej, setne wydanie naszego programu, to będzie specjalne wydanie. Zapraszamy do odbioru na stronie w w w kropka m d k radomsko kropka p l lub w w w kropka kultura ma głos kropka p l. Oczywiście bez polskich znaków, bo kultura ma głos.
bo kultura ma głos.
Zapraszamy serdecznie do Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Walczymy z pandemią, nie poddajemy się.